Dobra, zamknij się.
Podaj! To tak zwany chłopak! Tak,
O, to zakończyliśmy nasz wspaniały filmik. Prosimy, zobaczcie w tle nawet. Co?
Właśnie, że dziecko ma uciekać. Zamknę was do domu.
A dlaczego? To pani, to nie nasza sprawa. Tam jak cię zdzieliła, to nie, sorry. Tylko wie pani, jakby pani go dotknęła, to by miała pani przesrane. Pani by miała... By zamknęli panią do więzienia, a nie na... Dobrze. Nie, nie przewrócę się, bo tu gram. Adam! Adam! Weź jeszcze raz podjedź. Podjedź jeszcze raz. No. Kurde, gdzie są te kontakty?
A wy na oczy się nie pokazujcie. Zobaczysz, na oczy się dwóje wam zachowanie. Do poprawczaka.
Co?
Nagrywasz to?
Nie. Gram. A panią do więzienia za to, żeby pani go uderzyła.
Ty wiesz co? On nie był uderzony, tylko on mnie uderzył, a ja go ściągnęłam za nogę.
Ale go!
Ja nikogo nie uderzyłam.
Ale chciała pani mu zdzielić.
Wy się odczepcie, ja wam powiedziałam. Do poprawczaka zachowanie macie dwóje.
Ta. Nawet nie wie pani, gdzie ja chodzę.
A ja mam dopiero pełno siniaków do domu. Od ciebie.
I no i babci.
Czekaj. To byłoby na tyle. Niestety, przepraszamy, musielibyśmy to skleić jakoś musimy. Dlatego, że wyłączyłem kamerę akurat jak go chciała babcia uderzyć, ale przepraszamy, no zrobimy. I w ogóle przepraszamy bardzo za te trzęsienia, bo jechaliśmy na rowerze i trudno mi trochę było utrzymać ten telefon. Dobrze, to do zobaczenia.
Dobra. Siemka.
Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now.